Nie wiem, co się ostatnio, widzowie, dzieje, ale bardzo schudłem. Zobaczcie, jaki jestem chudziutki. Postanowiłem normalnie coś zmienić i kupiłem trochę jedzenia. I normalnie będę tutaj wcinał sobie, słuchajcie, jak najwięcej się da. I mam nadzieję, że moja masa chociaż troszeczkę wzrośnie. Gplayka jeszcze mnie nie widziała, dlatego, słuchajcie, zaraz zobaczymy jej reakcję, czy w ogóle jej się będę podobał w takiej chudej wersji.
No co jest z tym telewizorem? Co jest z tym telewizorem?
Yy, dzień dobry, co się stało, Gplayka? Co z telewizorem?
Yy, GPlay? No wiesz co, ogólnie telewizor nie działa, ale co tobie się stało?
Yy, wiesz co, bo ja...
Czemu ty wyglądasz jak zapałka?
Ja byłem na redukcji i teraz właśnie wcinam sobie tutaj szamkę, żebym trochę przytył, dlatego pewnie niedługo będę normalny.
To wiesz co, to chodź, chodź, chodź. Ja przygotowałam tutaj bardzo dobre jedzonko, kurczaczka, zupkę pomidorową.
Tak?
Proszę zjedz, zjedz tutaj.
Dobra, niom, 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 niom. Ty no wszystko zjadłem już dzisiaj chyba z dziesięć tysięcy kalorii Gplayka, ale to chyba trzeba poczekać.
I co, i dalej nic?
To tak z dnia, z dnia na dzień chyba nie przytyję, nie?
No,
Ale to spokojnie.
no, no to jest bardzo dziwne. No dobrze, GPlay, wiesz co, chciałabym, żebyś wszedł po prostu na górę, na antenę.
Daj ten pilot, ja może to naprawię jakoś.
No, no nie chcę po prostu to działać, a zaraz moje seriale się zaczynają.
Dobra, czekaj. Ty, rzeczywiście coś się popsuło. Jakby może nie ma sygnału na antenie, ale już późno, ty chcesz po nocach normalnie, już słońce zachodzi.
No to co? No, no, no chcę.
No dobra, to pójdę.
No idź, musisz tam pójść od góry, jest drabinka taka nowa, to leć.
Dobra, okej, czekajcie, nowa drabinka, ale gdzie ta nowa drabinka? Chyba tutaj. Wejdziemy, słuchajcie, od e, pokoju dzieci i zaraz zobaczymy tą antenę, czy w ogóle wszystko tam jest w porządku. Gplayka po nocach lubi oglądać, patrzcie, słońce coraz niżej, zaraz zaj- zajdzie słońce. Ej, co tam na górze? Jakiś stary telewizor, ej, ktoś nas tutaj normalnie chyba strollował. Jak tutaj my mamy cokolwiek normalnie zdziałać? Czekajcie, ja tu... Ej, co ty...
Łohoho, ty czego tutaj?
Co, yy, yy, Aleks, słuchaj, bo masz jakieś bloki? Dasz jakieś bloki, bo muszę się tam podsadzić na górę.
Mogę ci dać jednego bloka.
O, o dobra, ty, ty, ale może, może po, po, zaraz roz, rozwikłamy tutaj naszą sytuację, o co ci chodzi, zaraz powiesz. Tylko wiesz co, bo ja tutaj mam pilną sprawę, bardzo, okej.
Nie ma problemu, ja ci mogę wszystko, GPlay, powiedzieć.
Dobra. Konie, dobra, co ten telewizor tutaj, trzeba go zabrać, to dej!
Łohohoho!
Ja nie mogę, to Alex mnie zrzuciła, widzowie, ty! Ale jestem jakiś teraz, ty, mniej chudy się zrobiłem, widzowie.
GPlay, GPlay, już biegnę, czy wszystko z tobą w porządku?
Ej! Gplayka, musimy się schować. Normalnie Alex jest na górze, Alex X. Ty, w ogóle mam jedno serduszko więcej, jak mnie zepchnęła. Wiesz co, na górze był w ogóle telewizor taki na antenie.
No.
Ja spadłem z góry, mam teraz jedno serduszko więcej. Ty, chyba trochę przytyłem, nie wiem, czy to ta, to jedzenie.
Ty. No, lepiej wyglądasz, wie, lepiej wyglądasz. Wiesz co, telewizja ogólnie już chyba będzie działać, to teraz wiesz co, GPlay, y, naczynka byś pomył, dobrze?
Słuchaj, jak naczynka, jak na górze nad naszym domem stoi Alex X, musimy coś z tym zrobić.
A, mi się, wiesz co, mi się wydaje, bo tobie się chyba przewidziało, bo ty taki wychudzony, jakiś zwidy może miałeś.
Ja muszę iść po pomoc. Nie, mi się nie przewidziało, naprawdę, ja pójdę do Lumi i coś wymyślę zaraz.
No to idź.
Ja nie mogę, słuchajcie, gdzie ta Alex X jest? Ona się teraz na nas pewnie czai i specjalnie mi dała te rzeczy i mnie zepchnęła stamtąd. Dobra, mam nadzieję, że zaraz, słuchajcie, dostaniemy od Lumi jakiekolwiek wsparcie i że moja rodzina będzie bezpieczna. Ty, ale dziwne, bo byłem chudszy, nagle przytyłem, jedno serduszko Serduszko nagle mam więcej. Ty, Lumi, ostatnio w ogóle schudłem.
No cześć.
Zobacz w ogóle jak wyglądam. Ja jem dużo kalorii, ale słuchaj, Alex X w ogóle jest nad moim domem, gdzieś się tam kręci.
Co tam na twoim dachu takie, ale masz antenę teraz.
Jestem...
E, Słuchaj, GPlay, średnio wyglądasz. Ogólnie powiem ci tak, ja mam bardzo mało dzisiaj czasu, bo ja chodzę teraz na siłownię, idę poćwiczyć, ale wiesz co, w sumie tak sobie myślę, może by tobie się przydała siłownia, bo ty taki trochę wychudzony jesteś.
Tak późno? Ty, a skąd masz taki napój, lemoniadę?
A chcesz napij się, no to jest taka specjalna dla siłaczy, bo jesteś taką siłaczką.
Dasz mi też? O, chce mi się pić. Wow, teraz mogę szybciej biegać, jak szybko biegam. Ej, dobra, Lumi.
No to co, to chcesz iść ze mną na siłownię?
No dobra, to pójdę z tobą na siłownię, to biegnijmy.
No to dawaj, to chodź.
Może rzeczywiście, słuchajcie, jak z Lumi trochę poćwiczę na siłowni, to po prostu będę bardziej umięśniony i trochę normalnie masy mięśniowej jak nabiorę, to będę lepiej wyglądał, nie będę taki chudziutki. Ej, Lumi, bo ja nie mam karnetu, otwórz mi tutaj drzwi.
Ale tutaj jest guziczek taki ukryty, można normalnie wejść.
Aha, dobra.
Y, GPlay, chodź, to jest ogólnie taka siłownia, na którą ja przychodzę i mam nadzieję, że będzie ci się podobać.
Dzień dobry. Ej, ale tu są tacy... Tacy pakerzy tu są, ja się może schowam na razie w szatni.
A ty, szczypior, wychodź normalnie z tej szatni, co ty taki chudy jesteś?
Ej, e, tak? E, no bo właśnie coś nie wiem, przyszedłem na siłownię, żeby nabrać trochę właśnie mięśni, tak jak pan, takie bicepsy.
O, ja myślę, że te mięśnie to ty pięć lat będziesz nabierał, lepiej ćwicz, a nie tu się przyglądasz.
Spokojnie. Ja tutaj, dobra, sobie wypiję jeszcze ten napój, chcesz, Lumi, też wziąć ci?
Ej, GPlay, wiesz co, ty może tak z dala od nich, bo oni tak naprawdę są tacy silni, że ty nie, da, nie dasz rady w ogóle z nimi.
Ja nie dam rady, słuchaj, ja się nie boję ich, wiesz co, ja normalnie znam kung fu i różne takie sztuki walki.
Chodź. Kung Fu Pandę może. Słuchaj, dawaj, idź tutaj może trochę na rowerek, może trochę ciężarków, albo może tak na stepie byś sobie tutaj pochodził.
Dobra, po piłkach może se poskaczę, równowagę podćwiczę, hopsa, hopsa, hops i dobra, jest dobrze.
Ty, ty, a ty lepiej chodź tu do ringu, byś się ze mną zmierzył, a nie tutaj sobie skaczesz.
Co? Ale ty nie masz szans.
Ja nie mam szans, przecież słuchaj, ja mam w ogóle najlepsze szanse, jakie mogę mieć, ty jesteś chudy.
Tak. No dobra, to możemy się sprawdzić. No to dawaj.
No dobra, no to dawaj, no to zaczynamy w takim razie.
No. Ała, dobra, ale w ogóle słabiak.
Ja jestem strasznie silny.
Słabiak z ciebie jest. Ej, dobra, ej, ja!
Żaden słabiak.
Wow, ej, co jest grane, widzowie? On mnie pokonał. Ej, i nagle, nagle już jestem normalny? Ej, dziękuję.
Ej, GPlay, wiesz co, bo, bo ty mi trochę wstyd robisz na tej siłowni.
Ty, Lumi, patrz na to!
Trochę lepiej wyglądasz.
Jak ja teraz normalnie przytyłem, chyba ten pojedynek z tym normalnie siłaczem mnie spowodował, że nagle jestem, wiesz co, normalny, zobacz, ja nie mogę, ale fajowo, w końcu przytyłem trochę.
No, lepiej wyglądasz, ale wiesz co, GPlay, chodź, chodź, wiesz co, ja bym chciała sobie tak w ciszy, w spokoju poćwiczyć. Ja ci tu otworzę drzwi, ty, ty, o już, ty lepiej może idź do domu, posiedź przed telewizorem, a ja sobie poćwiczę.
Aha. Co? A, okej, dobra.
No, tak byłoby najlepiej. No to pa!
Dobra, okej, to siema. Ciekawe tylko, czemu teraz nie dostałem jednego serduszka więcej.
<laughs> Ojejku, wszystkie, wszystkie klejnoty poszły.
Coś, co się stało, proszę pani? Czemu pani płacze?
<laughs> Pan, Bo wie pan co, wróciłam po tygodniu, byłam na wakacjach, a mój dom został okradziony.
Tak?
Zbierałam przez pięćdziesiąt lat talizmany, takie, takie na szyję naszyjniki. No i miałam je tutaj normalnie na górze, w skrzyniach swoich.
Tak? Pomóc pani?
No i miałam taki pierścionek i szyba została rozbita i ktoś to wziął i wszystko po prostu ukradł.
A. Czyli ktoś się pani tutaj włamał i uciekł tędy szybą. Ej, tam widać pierścionek.
No, a ja taka...
Leży tutaj na drzewie normalnie.
Widać?
Nie wiem, czy pani widzi.
Taki w pudełeczku.
Ma pani jakieś bloki?
I czy, czy ja mam jakieś bloki?
Da pani jakieś bloki.
No, no mam tutaj taki zestaw bloków, proszę.
Dobra, ja się tu podsadzę. Tutaj się podsadzę i zaraz pani ten pierścionek ściągniemy. Widzi pani, może ktoś pani ukradł, ale zgubił po drodze, jak uciekał. Także ja pani tu biorę, cyk, ogólnie i proszę bardzo, jest pierścionek, także co?
To mój najważniejszy pierścionek. Ale wie pan co, aby pan mi poszukał normalnie te moje takie talizmany. Może one gdzieś będą, to ja tu czekam w domu.
Talizmany? Ej, coś tam widzę! Zaraz pójdę i pani to załatwię. Widz-, widzowie, to normalnie ta pani chyba jakieś naszyjniki. Tam jest też następny naszyjnik, także weźmiemy. Tutaj nie wiem, czy ktoś to pogubił. Słuchajcie, o co tutaj chodzi? Idziemy tędy. Okej, czy coś tu jeszcze jest? Ej, nie wiem. Ej, ktoś tutaj jest jakieś zbiegowisko.
No, chłopaki, chłopaki, słuchajcie, mamy teraz tyle tych talizmanów.
Co oni tu kombinują? Co? To oni ukradli chyba.
Będziemy mieć kasy po prostu, a lodu bardzo dużo.
Ej, ja! Ty, tutaj jest normalnie ten pokój na kartę. Widzowie, oni chyba ukradli te talizmany. Ej, a tu jest karta, może mi się uda.
Nie będziemy musieli w ogóle nigdy pracować.
Czekajcie. Po cichutku. O nie, ta karta tu wpadła, dobra. Podejdźmy, weźmiemy ją. I słuchajcie, może odzyskamy te talizmany tej pani. Dobra, wbijamy tu do środka. Cyk, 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 cyk. Ja nie mogę, nie będą staruszki okradać. Także bierzemy wszystko tutaj, ile się da, słuchajcie, i zawijamy. Mam nadzieję, że mnie tylko nie zobaczą, bo to by było najgorsze, co by mi mogło spotkać. Dobra, wszystko mamy. Zabieramy teraz tylko uciec po cichutku, żeby mnie nie zauważyli. Okej, dobra.
A ty czego tutaj?
Iść. Y, ja byłem tylko tam pooglądać sobie, spokojnie.
Chłopaki, brać go! To ty byłeś pooglądać.
Ej, ej, ała, spokojnie, dobra, dogadajmy się jakoś. Czemu okradliście?
No to dobra, to do chłopaków tutaj na górę.
To, ej, weźcie tu, weźcie się chłopaki.
Będziemy się dogadywać.
Ej, dajcie spokój.
Dawać go, chłopaki, to, nas, to złodziejaszek jakiś tutaj był.
Dobra, oddam wam, oddam. Trzymaj, trzymaj tutaj. Niam, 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 niam. Ej, gdzie ja jestem, widzowie? Co jest grane? Ej, ja normalnie brzuszek mi urósł. Jestem jeszcze grubszy. Ej, widzowie, zauważyłem taką zależność, że tu chyba normalnie jak zginę, to staję się coraz grubszy, bo z każdym normalnie moim zginięciem...
No, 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 no.
Gdzie ja jestem? Co ty mnie tu uwięziłeś, Nubek?
Y, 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 GPlay?
Wypuszczaj mnie stąd.
Ja, ja tu tylko sprzątam u tych bandziorów w bazie.
Tu bandziory?
Co ty tu robisz?
On, oni ukradli starszą panią, której chciałem pomóc i mnie tu uwięzili, pokonali mnie i w ogóle brzuszek mi trochę urósł.
Tak? A, to ja ci chyba muszę pomóc. To poczekaj, a masz coś na obronę?
Yy, amulety, dużo amuletów.
A to amulet, co ty? Oni są tacy silni, że ci w ogóle amulety to nie pomogą.
To daj coś, znajdź tam coś w skrzyni.
Czekaj, czekaj, ja tu po coś pójdę, po coś i poczekaj.
Ej, widzowie, tylko jak ja normalnie znowu padnę, to mogę być jeszcze grubszy. Da się w ogóle tak cały czas tyć i tyć i tyć w nieskończoność, aż...
Ty,
Słuchaj, mam coś takiego.
Tak?
Najpierw może bym ciebie, no miotłę też ci mogę dać, uwolnię ciebie.
Miotłę?
Słuchaj, mam taki mieczyk, mam coś takiego i jeszcze z kieszeni muszę wyciągnąć to i to.
O, dobra, to już lepiej, spoko. No i dobra, i pomożesz mi ogólnie stąd uciec?
No. Tak, pomogę ci, tylko ja tu będę, dawaj, daj mi jeszcze tą miotłę, będę przed nimi udawał, że sprzątam, a ty będziesz za mną szedł.
Dobra. Dobra, dobra, to udawaj, weź ich tam zagadaj, a ja szybko myknę tutaj, raz, dwa, trzy.
Dobra. Y, panowie, panowie, bo tam ogólnie coś się porozlewało.
I co to za baza w ogóle, widzowie? Czekajcie, tu się wespniemy, ale mi ciężko w ogóle, jako taki tuścioch troszkę.
To tu ogólnie muszę tu trochę posprzątać i będę tu sprzątał.
Cieniasy jedne, macie normalnie bandziory, uciekamy, uciekamy, nubek.
To ja się nie spodziewałem, że ty będziesz po prostu aż taki silny.
Jaka akcja, kozak akcja, trzeba zwiewać normalnie, ja uciekam.
A ty trochę gruby jesteś.
Ej, nie śmiej się ze mnie, słuchaj.
Nie, nie śmieję się, tylko ci trochę, trochę przytyłeś.
O, o nie. O nie, o nie, o nie. Ja nie mogę, widzowie, spaliłem się w lawie, ale w ogóle... Ej, znowu, znowu jeszcze jestem... Ja nie mogę, przytyłem jeszcze bardziej, widzowie, jestem teraz naprawdę otyły. Ty, ale w ogóle kaloryfer mi wyszedł na brzuchu. Widzicie tą kratę? Ej, nie przy, przytyłem troszeczkę, rzeczywiście jestem szerszy, można powiedzieć. Nie wiem nawet, czy się zmieszczę tutaj. Ej, może się przyrównamy w ogóle do takich standardowych drzwi. Wydaje mi się, że się nie zmieszczę. Mamy problem. Będę musiał wchodzić drzwi bokiem, słuchajcie. O, w ten sposób, w ten sposób może bym się zmieścił. Także ja nie mogę, ja słuchajcie, nie mogę zginąć ani razu więcej, bo będę jeszcze większy, jeszcze większy i G-Playka wtedy y, po prostu jeszcze mniej będzie mnie chciała i się mnie nie... Y.
Tata?
Tak, G-Playek.
Tata, jak ty wyglądasz?
Patrz, jak jestem przepotężny, co? Y, wiesz co, nie wiem, jak do tego doszło.
No, niezłe.
Co, co ty tu kombinujesz przy tym samolocie, co?
Bo wiesz, nie, bo wiesz co, tata, bo tu taki chłopak jest i on przyleciał tym samolotem, a ja bym się tutaj chciał karnąć nim, wiesz?
No nie wiem, musimy poszukać tego właściciela w razie co i się go trzeba zapytać.
To ja może pójdę go poszukać, dobra? I może tak zrobić.
Dobra. Co, może do szkoły ogólnie? Ej, w sumie fajny samolot, słuchajcie, może se tu wsiądę, wypróbuję w ogóle, czy jak on w ogóle działa, okej, tutaj se polecę. Ej, dobra, dobra, lepiej to odstawiam, lepiej to odstawiam, słuchajcie, bo nie za bardzo to ogarniam.
Ty, co ty tu robisz?
Ej, właśnie tutaj, o, odstawiam, odstawiam pana samolot na miejsce, bo krzywo stał, o, tak o.
Co ty robisz z moim samolotem? Ty, ty, on dobrze stał. Nie przesadzaj.
Jak to? Ej, spokojnie, nie, ja nie mogę zginąć, mam dla pana amulet, jak ja...
Ty jesteś jakiś dziwny. Co ty tutaj z tym moim samolotem? Chciałeś mi ukraść.
Ja będę jeszcze większy, jak mnie pan pokona, nie może mnie pan pokonać.
Amulet? Jasne, ciekawe. Ty to pewnie cieniak jesteś.
Naprawdę. Dam panu amulety.
Przykleiłeś sobie tutaj. Nie chcę żadnych amuletów od ciebie.
Dam panu co pan chce. Nie.
Chodź tu lepiej.
Ej, no nie, no dobra, to jak chce pan chce, a ja nie mogę, pokonał mnie widzowie. I co? Jo, jeszcze jestem, jaki teraz jestem y, przepotężny widzowie, patrzcie na mój brzuszek, ej. Teraz to jest normalnie chyba ze sto pięćdziesiąt kilo. Hops, hops, ej, no to teraz w ogóle może on się mnie przestraszy, ten ziomek, i zabiorę G-Playka.
Panie, mówiłem, że będę coraz większy.
<gasps> O, ty, y, to, to, to ten sam, to ty ten sam jesteś?
Wow, jak mi ciężko tutaj. O, o. Tak, normalnie teraz, teraz, do widzenia.
Nie, to, nie, nie, to, yy, sorry, kolego, yy, sorry, oddaję ci ten samolot, mam tu jeszcze, jeszcze ci nawet, y, wiesz co, oddam, o, nie, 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 dobrze, dobrze, to ja lecę, to ja lecę szybko.
Od, oddajesz? To już cię tu nie widzę, już cię tu nie widzę. Do widzenia. Ja nie mogę, przez niego widzowie jeszcze więcej kilogramów mam niestety. No ale nic, pewnie pójdziemy na siłownię jakoś i to chyba da się zrzucić. Nie wiem widzowie, czy się da, czy się nie da, ale naprawdę,
Tato, tato, i to się udało? Słyszałem, że to twój...
yy, no, udało mi się nabrać jeszcze masy.
Jaki ty jesteś wielki!
Wiesz, z jednej strony ten kaloryfer mi trochę urósł też, ale chyba nie wiem właśnie, czy to tak miało być. Wiesz co?
No nie wiem, ty tato się...
Ty...
Ty się nie zmieścisz do tego samolotu.
Jakoś dałem radę, G-Playek. To idę się przelecieć, zobaczę, czy ten samolot w ogóle mnie utrzyma mój ciężar, a później po ciebie przylecę, dobra? I razem polecimy.
Dobra, to pa!
Dobra widzowie, to ja lecę na przejażdżkę, ale trochę podsterowny ten samolot, ale damy radę. Powiem wam widzowie, że bardzo ciężko się lata tym samolotem i powoli tracę nad nim kontrolę. O nie, o nie, zaraz w jakiś budynek tu wlecę. O nie, ewakuuję się, słuchajcie, wow! O! Ja nie mogę, na szczęście nic mu się nie stało, cały... Ale tutaj coś jest, ty widzowie. Jakaś dziewczyna w ogóle w tym miasteczku, chwila, ale mi ciężko się chodzi. Normalnie moje nóżki trochę tak ciężko ubolewają, muszę przyznać. O, o, dobra, jakoś daję radę. Ej, ale co to za szkielety? To jest jakieś straszne miasteczko, a tam ktoś w środku się kręci, może, może zobaczymy, co to za miejsce. Ej, przepraszam, co tutaj się dzieje? Przepraszam, czy to bezpieczne miejsce? Wszystko jest w porządku? Proszę pani, mogłaby pani wyjść?
E, Ty, ty nie jesteś jakiś zły?
Nie, jestem w porządku, a kto tutaj ogólnie jest taki zły, co?
O, bo to jest już opuszczona wioska, zostałam tylko ja sama.
Tak?
Nawiedzają nas małpy. Jest taki król małp i taka wielka gromada po prostu małp.
Jakie małpy?
Wszystkich wygnali z naszej wioski.
To banany trzeba im dawać.
Niektórzy niestety polegli. No nawet nie chcą tych bananów jeść. Oni po prostu znęcają się tutaj nad mieszkańcami, domy niszczą i wszystko. Mamy trochę tu łuków, strzał, jakieś tutaj y, mieczyki. Mam jeszcze nawet coś takiego, taki laser.
Pani, ja to mam fajne rzeczy, ja tu mam taki podpalacz.
Udało mi się.
Jak się zjawią tutaj te małpy, no to ja w razie co mogę, wiesz, co was obronić, bo ja jestem...
To ja się może gdzieś tutaj schowam w razie co, dobra?
Dobra, w porządku. Ej, ja się teraz w sumie niczego nie boję, bo jestem taki przepotężny, jakaś moja odwaga wzrosła, aczkolwiek kondycja na pewno na minus i normalnie zwinność i sprawność też na minus. Tak czy inaczej, słuchajcie, nie widzę tutaj żadnych małp, możemy się tu rozejrzeć, ale skoro te małpy są takie niebezpieczne i takie rzeczy...
A ty kim tutaj jesteś?
Ło!
Co cię tu sprowadza?
Yy, no ja jestem... Ja jestem potężny GPlay, a co? A ty kim jesteś?
Potężny, ja jestem królem małp i ta wioska niedługo będzie po prostu moja.
Ha! Trafiłem cię! No nie będzie raczej, słuchaj, bo ja tu ci stawię duży opór.
Będzie.
Wiesz co, ja, ja normalnie jestem teraz taki silny, że jak wystarczy raz...
Tylko wiesz, co ci powiem? Że ty jesteś chyba pierwszy jakiś tu silny. O nie, niedobrze w takim razie.
No, zaraz zobaczysz, cwaniaku, podpalę cię i normalnie osłabię, także...
O nie, to ja zwiewam, to ja zwiewam.
Ej, jaki słabiak! Co normalnie oni się tak boją w ogóle tutaj tych małp? Jak słuchajcie, ta małpa to normalnie się zawinęła, jak mnie zobaczyła. Czyli chyba jestem niebezpieczny. Widzowie, chyba jestem niebezpieczny jako taki wielki GPlay. Potężny GPlay. Ale kaloryferek cały czas normalnie na brzuchu, nie?
Ej, ej, gdzie ty jesteś?
E.
O, ja, ja ci powiem, że ja jestem po prostu w szoku, bo ja nigdy nie widziałam, żeby ten król po prostu tak zwiał. Tylko wiesz co?
A to był król, tak?
Tak, słuchaj, to był właśnie...
Mam coś dla pani.
Ja, ja jestem Zosia. Mówię, a co to takiego ładnego?
Zosia, proszę, mam amulet dla ciebie, chociaż nie wiem, czy ci powinienem go dawać, bo to starszej takiej pani, której to odzyskałem.
To nie, to... Albo dobra, zostawię sobie w razie co na szczęście. Tylko wiesz co, jest problem, bo, bo tam jest cała zgraja tych małp.
Dobra, coś tu jeszcze ciekawego jest, czy nie ma co?
Czy ty mógłbyś sobie z nimi jakoś dać radę?
Co?
Bo jak oni przyjdą, ja tu zostanę, to chyba nic ze mnie nie będzie.
Spokojnie, ja się tym zajmę.
Tak, to leć, to ja tu czekam.
Proszę się do domu pochować, bo teraz jest akcja ratunkowa, potężny GPlay tutaj wkracza do akcji i będzie się pojedynkował z tymi małpkami.
Dobrze.
Także co, małpki? Wyzywam was na pojedynek. O, już popodpalane, już popodpalane.
Brać go, brać go.
Heh. Ja się nie boję. O, jesteś tutaj, królu jeszcze, jeszcze król normalnie tutaj.
Brać go wszystkie małpy po prostu.
Ten. Dobra, to co, może na początku rasery użyjemy. Ej, dwa serduszka mam, dwa serduszka, ja uciekam.
Brać go i to jest nasza wioska.
Wycofuję się normalnie, uciekamy. Ej, G-Playka?
I raz, i dwa.
Co ty tu robisz? Gdzie te małpy?
No, GPlay ratuje cię. Jakie małpy?
Słuchaj, małpy mnie pokonały, co ja tu robię w ogóle? Co się ze...
Nie wiem, GPlay, ale ty coraz gorzej wyglądasz.
Co? Ej, ja nie mogę. Ale jeszcze się powiększyłem, da się być jeszcze większym. Sprawdzałaś moją wagę, G-Playka? Ile ja ważę w ogóle?
No, ogólnie ważysz dwieście dwadzieścia kilo teraz.
Ja, jak to? Jak ja teraz na jednym łóżku z tobą nie będę mógł spać? Ty ja się mieszczę na dwóch łóżkach.
No dlatego GPlay musisz zobaczyć, bo ja tutaj dla ciebie aż dwa łóżka połączyłam. To ty sam zajmujesz już dwa łóżka.
O, ale mi się ciężko idzie, G-Playka. A czy ja się zmieszczę? O nie, musisz mi rozbić tutaj szyby, ja stąd nie wyjdę, G-Playka. Ja nie wiem, jak wy mnie tu włożyliście. O, właśnie, o, o, teraz. Dobra, ale mi ciężko się idzie.
Tylko wiesz co, GPlay, bo ogólnie takie pl- plotki chodzą po mieście, że ty jakiejś babci mia- naszyjniki zabrałeś, czy miałeś jej zanieść?
Ja jak ślimak będę chodził. Ej! Ja odzyskałem od bandziorów te naszyjniki, tak, mam tutaj pełno naszyjników. Chcesz jednego?
To może... Nie, no co ty oszalałeś?
Nie no, żartuję.
No to idź szybciutko, biegnij do tej babci.
Jak mam biec? G-Playka z taką masą nie umiem biec. Ja tak mogę się wlec.
No to czekaj, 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 poczekaj. Jest tutaj taki skuterek.
O, dobra. Ty, a on się nie połamie pod moim ciężarem na pewno?
No, no, no nie wiem, no musisz GPlay zobaczyć.
Czekaj. Ej, dobra, jakoś jadę.
To leć, to biegnij, to, to, to jedź raczej, no.
Jakoś jadę, dobra, jest dobrze, jest dobrze. Jedziemy, słuchajcie, oddać tej pani normalnie te naszyjniki, tylko ja nie wiem, jak ona w ogóle mnie tu gości, jak ja teraz muszę jej jakoś na patencie tu wchodzić, słuchajcie. Pierwsza sprawa, że muszę tutaj, o, przeskoczyć i tutaj w ogóle, nie wiem, przez szybę mógłbym tam wejść do tej pani.
O, jesteś, jesteś, gdzie te naszyjniki moje?
Ej, a co pani taka niemiła dla mnie, co?
Poczekam tyle czasu tu i się bardzo niecierpliwie.
A to pani mogła sama z tymi bandziorami sobie normalnie to załatwiać, te sprawy.
Bo już myślałam, że ty chcesz mi tu je zawinąć, o moje naszyjniczki.
Nie no, bez przesady, przecież poświęciłem się. Widzi pani, ile mnie to kosztowało? Teraz jestem jeszcze większy i teraz się nawet do pani domu bym nie zmieścił w tej styluwie.
Dobrze, poczekaj, muszę tutaj policzyć tylko je.
Poważnie?
Ten się zgadza, ten, ten.
Tyle pani odzyskałem i pani teraz mnie będzie rozliczać z każdego?
Ej, a gdzie jeszcze jeden?
No, jeden dałem takiej pani w opuszczonej wiosce.
A, w opuszczonej wiosce.
Tak?
Czekaj, czekaj, za, za chwilkę przyjdę, dobrze? Z chwileczkę.
No dobra, okej, ale co ja mam czekać? Ty, myślicie, że ta pani się obraziła i normalnie coś jest nie tak? Może ja powinienem się zawijać?
No jesteś!
Ej! Co jest grane? Y, ty, ale co tu robisz w ogóle, co?
Zniszczę ci ten motorek.
Ej, weź, bo ja teraz jestem jak taki wolny jak ślimak.
Słuchaj, specjalnie, specjalnie to zrobiłam, bo chciałam, żebyś był po prostu taki ogromny.
Nie mogę uciec. Nie, uciekam.
I wiesz co? Chcę, GPlay, żebyś był jeszcze większy, więc muszę cię pokonać!
To ty? O nie, nie, a jak to? Ja nie mogę, widzowie. Ej, czyli co? O nie, jestem jeszcze większy, widzowie. Co ta Alex mi zrobiła?
Co tu się stało?
G- Lumi, zobacz, jaki jestem duży. Wiesz, co się stało? To ta Alex. Ona za to odpowiada. Jak ja mam teraz chodzić, jak ja ledwo co idę? Nie zmieszczę się tutaj nawet.
Y, wiesz co, GPlay? Nie, trzeba iść do szpitala.
O.
Normalnie G-Playka musicie obskubać trochę tej skóry. Szybko biegnij normalnie do G-Playki, przecież jak ty...
Co, da się tak?
Wy... No trzeba taką plastykę najlepiej tobie zrobić, wiesz? Więc szybko biegnij. Nie, no to, to, to jest tragedia, jak ty wyglądasz.
No dobra, łatwo mówić. Dobra, niech, rzeczywiście niech G-Playka coś poradzi, widzowie, ale ja zajmuję normalnie pas jezdni cały, a nawet więcej. Jestem szerszy chyba niż auto teraz. Jak mi się ciężko idzie. Mam nadzieję, że G-Playka coś wymyśli w końcu, bo widzowie jeszcze raz...
O nie, GPlay, jak ty wyglądasz, jest jeszcze gorzej.
G-Playka!
Chyba muszę po prostu tutaj cię trochę obskubać.
Ała! Weź, bo jeszcze mnie pokonasz jeszcze raz, G-Playka! Uspokój się, ostrożnie musisz być. Czemu di- diamentowym mieczykiem? Weź mnie tutaj normalnie coś, coś zrób, podłącz jakąś maszynę, czy coś, jesteś lekarką. Ty co, co z takiej sytuacji trzeba zrobić?
Dobrze, dobrze, to stój, stój tutaj pod maszyny. Jeszcze tutaj trzeba, o, dobra.
Tutaj?
No, jeszcze jedną maszynę, więc zaraz powinno być, okej, w sumie ty jesteś taki duży, że na tą masę to piętnaście maszyn chyba muszę porozkładać.
Dobra. Dobra, ale co to jest, odsysacz jakiś tłuszczu, czy co to jest?
Tak, będzie odsysało tobie tłuszcz.
Aha, dobra. Ej, G-Playka, coraz mniejszy jestem! To działa! Trochę jestem mniejszy, zobacz! Normalnie to zadziałało! Zobacz, jestem teraz...
No, ale i tak jesteś...
Wow!
O, no, poczekaj jeszcze do jednej.
Jeszcze lepiej! Dobra.
No.
G-Playka, Ja nie mogę! Ej, i co?
O, nie, nie, no znowu za chudy.
Przesadziłaś teraz! Jestem teraz jeszcze ch- Ja nie mogę!
No i co? I od nowa trzeba teraz wszystko. Ja nie mogę, no po prostu.
Widzowie!
Ale chyba musisz być szczypiorkiem teraz.
G-Playka mi odsysała cały tłuszcz i teraz znowu, ale jestem teraz sprawny, łatwiej, łatwiej mi się chodzi. Ja nie mogę, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Teraz muszę coś wymyślić, jak znowu przytyć, a z wami się żegnam. Trzymajcie się, pa pa.